Zabrałyście wszystkie moje gumy?
Wow, ciekawa maszyna!
To wielka maszyna do gum.
Tak wiele gum! Podoba mi się, jak spadają. Dasza, Alex, mogę kliknąć drugi guzik?
Dawaj, Stefi!
Wow!
Jaka super maszyna z gumami!
Hej, Maria, Dasza, Stefi, Alex, przestańcie! Żadnych gum, słodycze są dla was złe!
Proszę, Iwan! Uwielbiam patrzeć, jak gumy spadają.
Ja też, to fascynujące!
Ale Iwan nam nie pozwoli.
Wiem, co robić. Schowajmy się za ramą. Jeśli Iwan wejdzie, udamy, że jesteśmy obrazem.
Świetny pomysł, Maria!
Stefi, schowajmy się tu.
Okej.
Chyba słyszałem dźwięk gum. Bardzo dziwne zdjęcie. A, Maria, Stefi, wiedziałem, że to wy! Powiedziałem, żadnych gum! Powinienem gdzieś schować te gumy. Okej, teraz ukryjmy je w bezpiecznym miejscu, tak żeby nikt nie zjadł za dużo gum. Są niezdrowe. Muszę znaleźć coś ciekawego do czytania.
O nie, zasnąłem. Chwilka. Gdzie moje gumy? Maria, Stefi, Dasza, Alex, zabraliście mi gumy? Hej, Stefi, Dasza, zabrałyście moje gumy?
Nie, Iwan. Ja i Dasza bawiłyśmy się tu cały czas.
Okej. Okej, wierzę wam. Nie ma tutaj gum. Sprawdzę u Aleksa. Alex, czy zabrałeś wszystkie moje gumy? Nie, Iwan, to nie ja. Bawiłem się dinozaurami, Iwan. Tak, nie ma tutaj gum, tylko dinozaury. Sprawdzę u Marii.
Iwan, wszystko w porządku? Potrzebujesz pomocy?
Wiem, że to ty, Maria. Oddaj moje gumy.
Ja?
Tak, oddaj je natychmiast.
Uspokój się. Masz na myśli te gumy?
Nie, mam na myśli gumy, które ktoś zabrał, jak spałem.
O czym ty mówisz? Nie widziałam tych gum, odkąd ich zakazałeś. Rysowałam to przez cały czas.
Przepraszam, Maria, to nie byłaś ty, ale kto je zabrał? Hej, babciu, na sofie były moje gumy, widziałaś je?
Nie, Iwan.
Sprawdzę jeszcze raz. Przecież nie mogły zniknąć, ktoś musiał je zabrać. To zagadkowe.
Iwan, czy udało ci się znaleźć gumy?
Nie. A to kto?
O mój Boże!
<laughs> Co to jest? Też to słyszeliście?
O tak!
Dźwięk dochodzi stamtąd.
<laughs> Kto to jest?
Kim jesteś? Dlaczego płaczesz?
Jestem gumowym cukierkowcem. Zjadłem wszystkie gumy. Teraz strasznie bolą mnie zęby. Wybaczysz mi? <laughs>
O, biedactwo.
Oczywiście, że ci wybaczymy, ale powinniśmy cię chyba teraz zabrać do dentysty.
Dzieciaki, nie jedzcie za dużo słodyczy, bo rozbolą was zęby. Gdzie jest Luke?
O nie!
Stara skarpeta. Chodźcie, lecimy. Luke, pobawmy się, pobawmy się.
Czemu to tu jest?
Gdzie jest Luke? O nie, drzwi są otwarte!
Dasza, Alex, Stefi, chodźcie tu! Hej, co się stało? Nasz pies zaginął.
Dzieciaki, Luke uciekł!
O nie!
Na pewno jest w domu.
Okej, poszukajmy Luka.
Luke, gdzie jesteś? Gdzie może być ten pies? Muszę myśleć jak Luke. Może Luke jest głodny i poszedł poszukać jedzenia. O, już wiem! Muszę przygotować ulubione jedzenie Luka. Bardzo dziwne. Muszę szukać dalej. W końcu, dlatego potrzebuję. Czemu psy w ogóle to lubią? Luke, mam twoje ulubione jedzenie.
Luke, gdzie jesteś? Luke! Wygląda na odcisk łapy. Może Luke jest tutaj. A może Luke bierze kąpiel? Nic tu nie ma. Może to Luke? Nie, to tylko robot. Luke, gdzie jesteś?
Luke! To ulubione zabawki Luka. Może jest w środku. Znalazłam zabawki Luka. Czy ktoś go widział? Nie. Widziałeś Luka? Nie, nie. Okej. Może ty, panie Stitch?
Nie widziałem Luka, właśnie czytałem bajki.
Hej, piesku, jesteś tutaj?
Luke, Luke! Iwan, zerknij tam!
Pusto! Sprawdźmy z drugiej strony.
Tutaj na pewno go nie ma. Znalazłem tylko tę starą skarpetkę.
Jak tam? Znaleźliście Luka?
Nie.
Znalazłam tylko jego zabawki.
Ja znalazłem tylko skarpetę.
Wiem, co robić. Musimy zrobić plakaty i wywiesić je na zewnątrz. Może to pomoże znaleźć Luka.
Doskonały pomysł, siostro, zróbmy to!
Gotowe, teraz trzeba to wydrukować.
Okej. Nasz kochany piesek. Okej, dzieciaki, wy idziecie tam, a ja idę tędy. Okej, lecimy.
Luke, Luke, gdzie jesteś?
Nie udało nam się znaleźć Luka z Aleksem.
Ja też.
Gdzie jest Luke?
Ja też go nie znalazłam.
Słyszeliście?
Tak.
Chodźmy sprawdzić. O, Luke, tutaj jesteś! Patrzcie, znaleźliśmy Luka! Uhuhuhu! Dzieciaki, kochajcie i dbajcie o swoje zwierzaki. Zapnijmy pas.
Nie, ja nie chcę. Nie.
Wszyscy w tym samochodzie zapinają pasy. Gotowi do drogi?
Tak, ruszajmy. O nie!
Dasza, Alex, wszystko w porządku?
Tak, jest okej.
O nie, patrz!
Alex, widzisz, co może się stać, jeśli się nie zapniesz?
Tak, tato.
Zapnijmy pas, Alex.
Nie, nie chcę.
To dla twojego bezpieczeństwa.
Nie, ja nie chcę.
A? A to co?
O nie!
Zobacz, co się stało, Alex.
Tak.
Alex, zawsze się zapinamy. O wiele lepiej. Zjedzmy coś.
Tak. Ruszamy.
Alex, czekaj. Zapomniałeś zapiąć pasy.
Nie, nie, nie chcę.
Musisz. Zapnijmy cię. Teraz możesz ruszać.
O nie!
Alex, teraz rozumiesz, dlaczego trzeba zapinać pasy?
Tak, tatusiu.
Dobrze.
Pobawmy się.
Alex, najpierw musisz zapiąć pas.
Nie, nie chcę. O nie! Co ja zrobiłem?
Zobacz, co może się stać, Alex.
Tak, przepraszam.
To bardzo ważne dla twojego bezpieczeństwa.
Tato, pokręcisz mnie?
Jasne, ale najpierw musisz się zapiąć.
Nie, nie chcę.
Najpierw pokręćmy lalkę. Widzisz, co może się przydarzyć?
Tak. Muszę się zapiąć.
Jasne. <laughs> Świetna robota, Alex. Gotowy?
Tak.
Alex, zaczekaj!
O nie, zapomniałem zapiąć pas.
Tak, Alex, dobra pamięć.
Nigdy nie zapominajcie się zapiąć.
Świetna robota, Alex. To ważna lekcja.